Utopia to z pozoru sielankowe miejsce, które charakteryzuje się sprawiedliwością, równością i solidarnością. Jednak bardzo często utopia rodzi się w dystopię, czyli chaos. I właśnie taki problem objęli sobie twórcy tej talii kart. Na samym początku zajmijmy się pudełeczkiem, które wygląda następująco. I ciężko mi jest tutaj zrecenzować tą talię kart dokładnie, omówić, o co chodziło producentom podczas umieszczenia różnych grafik, ponieważ talia ta jest naprawdę dziwna. Przejdźmy teraz sobie do rewersu. Przedstawia się on w następujący sposób. Ciężko jest tutaj cokolwiek opisać, ze względu na to, że mamy tutaj mnóstwo brył. Według mnie jest ciekawie zrobiony. Przechodząc do samych kart, mają one tutaj wykończenie Magic Finish. Jest to jeszcze lepsze wykończenie niż mają standardy i dzięki temu podczas wykonywania sztuczek karty będą nam się po prostu przyjemnie trzymały w dłoniach i wszystkie ruchy będą ułatwione. Zostały one także zrobione na papierze B-Premium, dzięki czemu talia ta będzie zachowała jeszcze dłużej swoją żywotność. Jeżeli rozłożymy sobie karty, na pewno możemy dostrzec, że nie jest to zwyczajna talia kart. Każde symbole są inne i jeszcze bardziej nadają tej talii kart swoistego klimatu. Asy są tutaj niecodzienne, możemy odczuć wrażenie, że pośrodku z nich znajduje się jakaś tajemnicza moc oraz same bryły lewitują. A teraz zwróćcie uwagę na figury. Ja odczułam takie wrażenie, że wszystkie osoby są ślepe ze względu na to, że nie mają dobrze dorysowanych oczu i w pewien sposób są zaślepieni. Ciekawe czym. A wokół nich są charakterystyczne plamy i szkice, co jeszcze bardziej utwierdza mnie w przekonaniu, że nie mam pojęcia, do czego zmierzał autor tej talii kart. A jokery prezentują się w następujący sposób i przedstawiają one swoistą kukłę, która jest zraniona, a wokół nich mamy kilka bloków. Fajnie, że twórcy dorzucili do tej talii kart kartę, która z dwóch stron zawiera rewers. Jeżeli interesujecie się iluzją, to doskonale wiecie, jak ten rodzaj karty jest pomocny. Oraz taką jedną kartę reklamową. Oceniając tą talię kart, jeżeli ktoś kolekcjonuje karty, to wydaje mi się, że ten deck jest obowiązkowy w swojej kolekcji ze względu na taką niecodzienność. Jeżeli ktoś chciałby ją kupić, link do sklepu dyngs.pl znajduje się w opisie. A teraz uwaga, uwaga, rozwiązanie konkursu. Dziękuję wszystkim za wzięcie udziału, komentarzy było naprawdę sporo. Nie spodziewałem się tego, że aż tyle osób weźmie udział w konkursie i najbardziej spodobał mi się, uwaga, uwaga, ten komentarz. Napisz proszę na maila, który znajduje się w opisie i już za kilka dni talia kart Aladdin Deck dotrze właśnie do Ciebie. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco, jeżeli interesują Was talie kart oraz inne ciekawe przedmioty, oraz także do zostawienia łapki w górę, jeżeli odcinek Wam się spodobał. I to wszystko, dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.